Hej, z tej strony A Thick Brick i witam was po tej krótkiej przerwie na moim kanale, ale wracamy trochę z takim hukiem, bo dziś mamy do zrecenzowania y, zestaw o numerze katalogowym sześć zero dwa dwa pięć, oczywiście z LEGO City. Zapraszam do oglądania. Ok, a więc zacznijmy od otwarcia sobie tego wszystkiego. Tak, y, w skrócie, na szybko. Y, tu mamy oczywiście takie specjalne T do wciśnienia palca, żeby łatwo było otworzyć, ale my to sobie spróbujemy bez niszczenia pudełka dzisiaj zrobić. Chociaż nie jestem pewien, czy to nam się uda. Albo wiecie co, ja to zrobię po staremu, bo nie chce mi się, szczerze mówiąc, tego tutaj, no po prostu się z tym bawić. Ech, no cóż. Dość mocno to tym <laughs> razem zrobili. Yy, albo to ja nie mam dzisiaj siły. Ups, tutaj nam kamera się ruszyła. Dobra. Na jeden jest i chyba wystarczy. Tak, na jeden w zupełności wystarczy. Teraz tutaj sobie zróbmy tak. No trochę się to, to pudełko no na pewno rozwali, ale damy sobie radę jakoś tutaj. No i okej. Wysypmy sobie wszystko. To jest taki, no jeden z mniejszych zestawów. Eee, nie będę wam ściemniał, nie mam pojęcia, jak on się nazywa, ale okej, dostaliśmy tutaj chyba dwie instrukcje. Tak jest, dwie instrukcje dostaliśmy. No. Jedna jest chyba do tego głównego pojazdu, a reszta do reszty. Mamy tutaj również listek z, z naklejkami. No, im więcej naklejek, tym większa oznaka, że y, mniej nadruków, ale jak widzimy, tutaj wcale ich tak dużo nie ma, więc naprawdę fajnie. No i mamy oczywiście jeszcze dwie saszetki z klockami numer jeden i numer dwa. No to co? Myślę, że możemy sobie nagrać krótki speed build, jak ja to po prostu buduję. Zapraszam do oglądania. Ok, słuchajcie, tak przy budowaniu zauważyłem, że mamy tutaj takie mini pudełeczko dorzucone i tu chyba jest właśnie ten laptop, na którym ta pani ma tutaj z okładki to. No ale sobie zaraz zobaczymy dla pewności. Wyleciało nam? Nie. Aha, słuchajcie, tu jest gumka dołączona. Okej. No to dobra, lecimy dalej.
I w tym momencie właśnie ścięło mi nagrywanie, więc po prostu lecimy już do samej budowli. Okej, więc ja skończyłem budować i sądzę, że naprawdę fajny secik, ale o tym się sami dowiecie za chwilę. Myślę, że możemy sobie zacząć od minifigurek, bo to są takie najmniejsze rzeczy w, tej, w tym zestawieniu. Okej, a więc jeśli chodzi o pierwszą minifigureczkę, to jest taki bardziej kosmonauta z takim chyba panelem sterowniczym. Jeśli chodzi o minkę, ma tylko jeden, nie ma alternatywnego wyrazu twarzy. Ma na plecach takie dwie butle z tlenem. No jeśli chodzi o nadruki na torsie, czy w ogóle, no to fajnie to wszystko wygląda. Jak widzicie, tutaj jest takie podrobione logo NASA. O, tak wam to pokażę pod światło. E, strasznie mi tu nie chce coś złapać. No dobra, mm, powiedzmy, że w miarę jest. No jak widzicie, jeśli chodzi o sam kask, no to też fajnie wygląda, taka szybka. Nie jest to jakiś nowy element, ale naprawdę fajnie. Więc w drugiej minifigurce to jest taka pani chyba, która sprawdza wszystko, co się dzieje, czy można wyruszyć. No ja nie jestem tego pewien, ale ona jest wyposażona w takiego laptopa z naklejką. Tą naklejkę niestety trzeba było samemu przyczepić, to nie jest nadruk, ale ten laptopik też fajna sprawa. No, też nie jest jakimś tam nowym elementem, ale jest też bardzo fajny. No i jak widzicie, mi się bardzo w ogóle podoba to, że takie jakby włosy razem z kaskiem. No, jej minka jest taka z goglami, też nie ma alternatywnego wyrazu twarzy. A jeśli chodzi o nadruki na torsie, ma dość podobne, tylko ona ma bardziej taki fioletowy skafander. Więc to, myślimy, myślę, że można zacząć już no, od tych mniejszych budowli. Okej, więc myślę, że jakbym nie zaczął od tego właśnie elementu, to bym w ogóle, no, nie był sobą. A więc ja to sobie odczepię na chwilę. No i to akurat nie wiem, czy to jest nowy element w LEGO, ale musicie przyznać, że to jest naprawdę fajna opcja, taki kryształek. Pokażę wam to trochę w lepszym oświetleniu. No okej, więc niech to mi ostrość trochę złapie.
No i to jest taki bardziej kryształek z różowym chyba w środku. Tak, to jest taki w sumie kamień z kryształkiem. Mamy takie dwie sztuki tutaj dodane do tego. No. I tutaj mamy jeszcze taki panel sterowania, jakby satelity, coś tutaj w tym sty- stylu. No i jeszcze taką jedną małą budowlę. W sumie nie mam pojęcia, co to jest. Może to jest jakaś tam kamera, czy... No, wątpię, że to jest działko laserowe. No ale ja tak naj... No, myślę, że to może być kamera. No i co? Lecimy do największej budowli w tym zestawieniu. No i niestety mam takie słabsze oświetlenie, ale myślę, że sobie jakoś poradzimy, bo już jest późno, kiedy ja to nagrywam. No i okej. To jest chyba taki łazik kosmiczny, tak mi się wydaje, taki większy. No i może zacznijmy od tego, co jest na samym górze, czyli jakby taka dźwignia, dźwignia do chwytania. Jak widzicie, ona jest na takiej gumce, co przedtem mogliście zobaczyć. No i możemy sobie na przykład tutaj gdzieś się pobawić tym, że się kręci we wszystkie strony i załóżmy łapy ten nasz tutaj y, kamień. Szkoda, że tu nie ma takiego mechanizmu. Nie jest naprawdę źle. Więc to, przejdźmy trochę niżej. No i mamy tutaj trochę niżej taką skrzyneczkę, w której możemy znaleźć, no kurczę, wiecie, ja zapomniałem, jak się to teraz nazywa, ale tym po prostu się takie można dziury robić w ziemi. To może być nawet całkiem przydatne, jakby ktoś chciał coś wykopać. Ok, jeśli chodzi o stanowisko, w którym siedzi nasz tutaj kierowca, musimy najpierw zdjąć szybkę, z czym ogólnie czasami są problemy mi. No ale jak widzicie, w środku naprawdę no nie jest to jakoś tak biednie zrobione, też nie jest za bogato. Ja to sobie teraz odczepię i jak możecie zauważyć, on chyba steruje tym jedynym elementem, tutaj takim panelem. Naprawdę fajnie to wygląda. No i ogólnie zamkniemy to sobie i to wszystko jest na takich kołach. Fajnie to wszystko się rusza. No i oczywiście tu mamy jeszcze takie z przodu światła, zderzak. No i ja myślę, że to chyba na tyle tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję za dzwoneczkiem i cześć!